Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. I na początku tego nagrania chcę zadać takie pytanie. Kto powiedział Tobie, kto powiedział mi, kto powiedział nam, że jesteśmy niegodni, że jesteśmy grzesznikami niegodnymi, żeby Bóg cokolwiek nam dał, żeby cokolwiek od Boga wziąć? Kto nam to powiedział? Kto nam wbijał do głowy, może przez wiele lat, że jesteśmy niegodni, że mamy takie życie, jakie mamy, dlatego że jesteśmy grzesznikami? Kto nam uświadomił, że jeżeli nawet się modlimy o cokolwiek do Boga, to w zasadzie nie ma sensu, bo i tak nic nie dostaniemy. A dostają tylko ci, którzy nie grzeszą, którzy żyją życiem świętym. Oczywiście nie wyjaśniając nam, co znaczy żyć życiem świętym, nie wyjaśniając nam, jak w takim razie nie grzeszyć, a wręcz odwrotnie, uświadamiali nam, że jesteśmy tylko grzesznikami. A więc jako grzesznicy trudno jest nam żyć z podniesioną głową, z poczuciem własnej wartości, naprawdę wartości, kim jesteśmy, kiedy mamy obciążenie, że tak naprawdę to jesteśmy nikim. I nasze modlitwy są daremne, bo nic i tak nie dostaniemy od Boga, bo musielibyśmy nie być grzesznikami, bo musielibyśmy nie grzeszyć. A kto z nas nie próbował walczyć z grzechem i nie udało się wygrać?
Być może, że prawie każdy próbował. Bo jeżeli sobie uświadomimy pewną rzecz i żeby to sobie uświadomić, zadam ponowne pytanie, tylko inne. Ile razy szedłeś do spowiedzi? 100 razy? 200? A może 1000 razy? A może więcej? Z tym samym grzechem, z tymi samymi grzechami. Ile razy obiecywałeś poprawę, po czym mijał jakiś czas i z tymi samymi grzechami do spowiedzi? Jaki to ma sens? Kiedy człowiek uświadamia sobie, że ja i tak przyjdę z tymi samymi grzechami do spowiedzi. Przecież spowiadając się, mam świadomość, że i tak te same grzechy popełnię. No więc jakiś obłęd. Bo widzisz, jeżeli znajdziesz osobę, która wygrała z grzechem, to będzie to tylko jedna osoba. I ta osoba wygrała z grzechem za ciebie i za mnie. Ta osoba zabrała twój grzech i mój grzech na siebie. A zapłatą za grzech jest śmierć. I ta osoba poniosła śmierć i za mnie, i za ciebie. Więc ta osoba przez swoją śmierć sprawiła, że staliśmy się godni obietnic Chrystusowych, godni tego, by wziąć to, czym obdarzył nas nasz Tata, który jest Bogiem Wszechmogącym. Że jesteśmy godni, godni tego. Zobacz, czy nie miałeś czegoś takiego, że modliłeś się na przykład, powiedzmy, o pieniądze.
Boże, chociaż tyle, chociaż tylko tyle, bo potrzebuję na to, na to, chociaż tyle, żebym dostał. Tak jakby Bóg nie mógł ci więcej dać. Ale zobacz, dlaczego jest taka postawa w poproszeniu taty, na przykład o pieniądze, czy o cokolwiek, że chociaż tylko tyle, tak jakby tata nasz, dając nam coś, powodował, że sam to traci, że ma tego mniej, bo się pozbywa, dając nam. Co za paranoja po prostu. Gdyby tak było, nie byłby Bogiem Wszechmogącym. Ale jest. Zobacz, modląc się o zdrowie na przykład, często chcemy zrobić jakieś zadośćuczynienie, że jak Ty mnie uzdrowisz, to ja od tej pory będę to, to i to. To ja zrobię to, to i to. A przecież Jezus powiedział, że już dawno zostaliście uzdrowieni moimi ranami. No więc prosząc dzisiaj o uzdrowienie, modląc się o uzdrowienie, bo Ty zrobisz jakieś zadośćuczynienie, jak Cię Bóg uzdrowi, jest niewiarą tego, że Jezus już Ciebie dawno uzdrowił. Uzdrowił Cię swoimi ranami, które poniósł, kiedy był prowadzony na Golgotę, na krzyż. Kiedy był bity, opluwany, kiedy wyrywane mu było ciało, gdy był biczowany, kiedy przyjął wszystkie grzechy tego świata na siebie. On, który nigdy nie zgrzeszył. On, który był absolutnie czysty, przyjął cały brud tego świata na siebie.
Po to, żebyś ty dzisiaj nie musiał być niegodny, żebyś ty dzisiaj w swojej godności, w swojej wartości mógł normalnie przystąpić do tronu Ojca, byś mógł mieć normalną relację ze swoim tatą, żebyś mógł normalnie rozmawiać z Duchem Świętym, żebyś mógł normalnie korzystać z tych dobrodziejstw, z tego wszystkiego, byś mógł godnie żyć, byś mógł być zdrowy, żebyś żył w dostatku, naprawdę. A nie w tym, że ja tylko tyle, chociaż tylko tyle. Nie. To nie Bóg ogranicza swoje dary dla ciebie, ale to ty sam ograniczasz siebie, ale ograniczasz też przez to, że ktoś wbił nam to do głowy, tobie i mi. Przez lata wbijał do głowy, że jesteśmy niegodni, że powinniśmy żyć faktycznie skromnością, ale tą fałszywą skromnością. <clears throat> Tak naprawdę pewna instytucja nigdy nie nauczyła nas, co znaczy żyć skromnie, co to znaczy skromność. A wiesz dlaczego? Bo łatwo się kieruje ludźmi, którzy nie tylko nic nie wiedzą, ale którzy mają właściwie w takiej pewnej pogardzie swoje życie przez to, że są grzesznikami, przez to, że są niegodni, przez to, że są brudni. I tak też żyjąc, wydaje nam się, że Bóg niczego nam nie da. To po co się modlić? Bo przecież i tak nigdy nie doświadczyliśmy, żeby nam coś dał. Prawda? Ile razy się modliliśmy i ktoś umarł, a my prosiliśmy, błagaliśmy, żeby ocalił tego kogoś, a ktoś umarł.
Czy dlatego, że Bóg nie ocalił tego kogoś? Oczywiście, że ocalił. Bogu wcale nie zależy na twojej śmierci, na twoim cierpieniu. Ale nie, nas uczono jeszcze i wbijano nam do głowy, że mamy cierpieć, że mamy nieść swój krzyż, który jest cierpieniem. To co my mamy za Jezusa cierpieć? No przecież On wycierpiał wszystko za nas. Za nas. To my mamy cierpieć. Ja już spotykałem się z takimi tekstami, gdzie ludzie mówią, że pewnie Bóg mi daje cierpienie za kogoś tam jeszcze, bo ktoś coś robi, to za nich, bo są złymi ludźmi, że ja za nich cierpię. Ja się spotkałem z takimi tekstami, rozumiecie? To jest obłęd, to jest po prostu straszne, czego ludzie byli uczeni, czego my byliśmy uczeni przez wiele, wiele, wiele lat. Czego byliśmy uczeni? Jak dzisiaj trudno jest się pozbyć nam tej świadomości, tej nauki, tego, co nam wpłynęło do głowy. Naprawdę sytuacja jest, powiem wam, no, niefajna. Ale gdyby nie było z tego wyjścia, to by naprawdę było niefajnie. Ale jest. Tym wyjściem z tej całej sytuacji jest na pewno dla ludzi, dla osób, którzy nie są nowonarodzeni, po prostu narodzić się na nowo. Czyli przyjąć Jezusa do swojego życia, wyznać to, że jest naszym Panem, to, że Mu ufamy, to, że wierzymy w to, co dokonał i przyjmujemy to w swoim sercu i ustami to wyznajemy. Naprawdę to nie jest wielki wyczyn, takie wyznanie, ale to jest przejście z tej niemożności w zupełnie inną rzeczywistość, zupełnie w inne życie.
i rozwijanie się w tym innym życiu, w tej innej świadomości, tych innych możliwościach, poznawanie tego wszystkiego, a przede wszystkim poznawanie samego Boga. My nie musimy żyć życiem ograniczonym. Absolutnie nie. Bo nie po to umierał Jezus na krzyżu, żebyśmy dzisiaj żyli właśnie ze skuloną głową, obciążeni chorobami, zdruzgotani, bo walą nam się jakieś relacje rodzinne, czy problemy w pracy, czy sprawy związane z finansami. Nie musimy z tego powodu cierpieć. Naprawdę nie musimy. Musimy sobie to, co musimy, to musimy sobie pozwolić poznać Boga, poznać naszego Tatę, przekroczyć te drzwi do nowej rzeczywistości. Te drzwi, którymi jest Jezus Chrystus, który otworzył nam je bardzo szeroko, na całą szerokość. I to tylko od nas zależy, czy będziemy chcieli z tego skorzystać, czy nie. Ale chcąc z tego skorzystać, pomyśl też o swoich dzieciach, o swojej rodzinie, o swoich najbliższych. Zastanów się, w jakiej są sytuacji, być może w takiej jak ty. I chcesz, żeby oni byli też w takiej sytuacji? To po prostu może lepiej sprawdzić, co jest za tymi drzwiami. Co jest za tymi drzwiami? A jeżeli tam, za tymi drzwiami jest coś, o czym nawet nie marzyłeś, o czym nawet nie śniłeś, bo nie byłeś godny nawet o tym marzyć. Ale jak się masz przekonać, co tam jest, jeżeli nie przejdziesz przez te drzwi?
Nie będziesz wiedział, czy było warto, a co masz do stracenia. Co masz do stracenia? To marność, która otacza marność tak naprawdę tego świata. Oczywiście rozumiem, że powiesz, ale ten świat lansuje niesamowite rzeczy. Daje takie możliwości, takie technologiczne możliwości i w ogóle oferuje fajne rzeczy. Powiem Ci, to jest pikuś, co oferuje ten świat. To jest pikuś. Naprawdę, to jest nic. To jest nic. Przy tym, co oferuje Ci ten świat, którego doświadczysz, jak przekroczysz te drzwi. Zupełnie, zupełnie nie masz pojęcia, czego dopiero Ty doświadczysz wtedy, tak naprawdę. I zapraszam Cię do tego, żebyś to przemyślał, żebyś się zastanowił, czy warto. Czy warto chociażby się przekonać. A tymczasem zostań z Bogiem i do usłyszenia.